Witamy w kolejnym odcinku Skyblocka. Jest ze mną jak zwykle Gandalf.
Witam.
I dzisiaj zajmiemy się dotarciem na wyspę z tymi kaktusami. Ale najpierw chodź, idziemy spać. Bo się ciemność robi. No potworki. I dzień. Okej, to idź tam rób. Tutaj, gdzie jest ta dziura, zaczynaj robić. Tu masz taką dziurę.
Widzę.
No. Okej. A ja coś innego zrobię. Jak tam skończysz, to mi powiedz. Tam wiesz, że musisz zawrócić. No. Okej. Zaraz tam idę do ciebie.
Weź piochu.
Już. Ale zrobiłeś?
Coś się nie podoba?
No. Ale laga złapałem.
No ja się wyloguję lepiej.
Trzeba skarba, trzeba szybę zrobić. Trzeba do mnie tego zrobić. O, szafa grająca.
Gdzie?
Tu. Weźmiemy ją.
No.
Przyda się. Tego piechu czterdzieści trzy. Trzeba jeszcze zrobić na kaktusy farmę.
No.
Bo jeszcze nie mamy kaktusiałki. Mamy tylko jeden piec.
No.
Trzeba więcej zrobić. Trzeba postawić trochę pochodni, żeby się nie spełniły potworki. Po co tak dużo tego kopiesz?
No wszystko?
To rób, rób, a ja, bo ja nie mam tego. Yy, wiesz czego? Łopaty. Suń się.
Tam dojdę, zrobię więcej piecyków. Drzewka by się przydało też zasadzić.
Ja też muszę iść.
Bo już nie mamy drzew. Tam możemy wiesz co zrobić? Na drzewka miejsce.
No.
Jeszcze nie mamy. To niepotrzebne. Trzeba dirta schować. Junk box. Tutaj. Potem w domku się postawi. Aha. Jest jeszcze kobel. Zrobimy więcej piecyków.
Gdzie dajesz piach?
I mam przy sobie, bo muszę przepalić.
To masz, dorzucę ci.
Okej. Trochę tego ukopałeś. Tu jest miejsce na torta. Gdzie by te piecyki postawić? Tutaj. O, piecyki stoją. Mamy chociaż trochę węgla? Czy nic?
Było coś chyba.
piętnaście. Mało trochę. Jedna szyba. Za dużo to my nie mamy w tych skrzyniach. Okej, tak będzie stało. Piecyki. Jeszcze muszę zrobić, żeby wiesz co. Było więcej węgla. Przepalić trzeba.
No.
Bo już ma, ma, nie mamy już prawie. Jeszcze pójdę zrobić na górę y, farmę na, a, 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 na, na, na kaktusy. Też nie mam. I przynieś mi trochę piachu, y, tego, sanda.
Czekaj, jak ja go mam ukopać.
Ale laga złapałem.
No to zaraz mnie wywalił też.
Nie wiem co dzisiaj. No laga. Nie, nie, nie mamy już tego sanda.
Trochę jest.
Miałem coś zrobić, ale zapomniałem. Aha. Zrobić węgla.
Będziemy musieli na tą wyspę iść lodową. Bo może coś tam być.
No też by przydało. Przydałoby się później. Jak skopiesz całą tam.
To prawie... Aha. Wezmę deski. I będziemy domek stawiać tam na tej... Gdzie śnieg?
No chyba. Bo tam jest najwięcej miejsc, miejsc tam, mi się wydaje.
No i tylko tam wezmę z drewna, postawiam. Głupia krowa. Trzeba zjeść. Melona czy arbuza. A to czemu tam jest? Zrobię to z desek. Tylko nam braknie pewnie. Dużo gdzieś tam zostało?
Trochę.
Tam kołem, bo tam zrobimy farmę na drzewa. Ja już tu nie mam desek nawet.
Jeszcze nie widziałem, żeby ten drzewo na piachu wyrosło.
Jajko. No.
Idziesz tu do mnie?
No zaraz tylko świnie zabiję.
To weź mi łopatę. Albo za...
Dobra.
Ja sobie zrobię tą łopatę z piachu, zobaczymy, ile się będzie trzymało.
Tak. Już idę, tylko poza, pozanoszę trochę tych rzeczy.
Szkło się prze...
Zostawiam to na razie tu. Tylko łopatę?
Dwie możesz wziąć.
Trzy ostatnie są. Musisz potem zrobić.
No.
To wiem jeszcze co zrobię. Weźmiemy.
Ja sobie zrobię tą łopatę z piachu, zobaczymy, ile się będzie trzymało.
Tak. Już idę, tylko poza, pozanoszę trochę tych rzeczy. Ups. A tutaj dziur.
No widzisz, banda złodziei wykopało.
Są sadzonki.
Robić nie.
Nie ma komu robić.
Szkło się prze...
Zostawiam to na razie tu. Tylko łopatę? No, bo dawno skrzynek już nie było.
Nie no, byłem.
Ja muszę sprawdzić ile. No, je-, jeszcze mamy z dwie minuty.
Musimy kończyć.
Akurat kopiemy tylko.
No, to zostało trochę tych drzew. Gdzie jest łopat?
Dwie możesz wziąć.
Trzy ostatnie są. Musisz potem zrobić.
No.
To wiem jeszcze, co zrobię. Weźmiemy. Jeszcze ile? Całą już łopatę wykorzystałeś tam, co ci dałem?
No prawie, a co?
Nie, bardzo szybko idą.
Diamentowe to.
No, trzeba zrobić.
No ale my to uwielbiamy spadać to.
No, szkoda. Tylko nie pospadaj też tu. Uważaj.
To zanieś.
Bardzo laguje.
No. I dzisiaj bardzo.
Nie wiem od czego. Net nie jest zły.
Nie wiem, od czego to.
Trudno. Tak. Już idę. Masz. Z tobą ja? Ja dorzucę już węgla.
Ja to rzucę.
Dobra, kończymy. Chodź tu. Tutaj chodź, koło torta. Trzeba go zjeść, skonsumować.
Nie.
Zjadłeś prawie całego. Dobra, to dziękujemy za uwagę. Był z wami Gandalf i Znany. Cześć.